Shakazum! Shakazam! No jeden wściekły, a drugi gryzie katana, to ja nie wiem, który jest z nich gorszy. OP 06. No niestety jeden się nie dał zamówić. Jeden się wypalił. Opek. No ale co zrobić? No, można czekać kolejne 3 tygodnie, aż łaskawie ktoś dośle, a można wziąć to, co dają. No to się bierze to, co dają. Także mamy. Proszę bardzo. O Jezus Maria, jaki brzydal. Dobra. O, siła i szmoc. I uwaga. Wow! No, tato tutaj chyba trochę rządzi tematem, nie, chłopaki? Bardzo pozytywna sytuacja jak dla mnie.